Witam Was już po raz trzeci w tego samego dnia. Tak, miałem już to jutro kontynuować, ale tam szkoda czasu, więc postanowiłem, że może zakończę tą misję teraz. I jak widzicie, trochę sobie doekspiłem poza kamerą. Jestem zły. Tak. E... No i w sumie już możemy ruszać tak powoli. Tylko gdzie tutaj jest wyjście na brzeg? Bo tędy chyba się nie dostaniemy. Moment, czemu ja do tej pory tego nie zdobyłem? Szkoła magii, a ja tutaj jak cep jeden. Ja już nawet wiem, w co zainwestujemy sobie. Z pewnością to będzie siła czarów. O Jezu, jak pomyślę, że jutro będę musiał to wszystko powysyłać. Przez chwilę się tak przestraszyłem trochę, że on jest niedaleko i zaraz mnie dorwie. Ale na szczęście tylko złudzenie. Tych, tych lasek w ogóle się nie boję, bo oni, one nie mają żadnych magii, ale za to mają niewidzialność, która jest troszkę wkurzająca. A mówiąc troszkę, mam na myśli, że nawet bardzo. Dobra. Myślę, że tych najsilniejszych wystawię naprzód, a tych słabszych. Chociaż w sumie nie. Ona być z tyłu, bo ma takie strategiczne znaczenie. Ale mniejsza już o to. Mam nadzieję, że oni nie wyskoczą z tą swoją taktyką. No nie jest dobrze, powiem wam szczerze. Jedna z nich wykonuje ruch przed nami. To jest sytuacja raczej dla nas niekorzystna. Dobra, te, te sobie zlikwidujemy. No i tak zrobiły to. I ta druga zapewne zrobi to. A nie. Tutaj jestem zdziwiony. To w sumie nam nie pozostaje nic innego, jak wycofać wszystkich. No, bym chętnie kogoś splugawił, ale niestety tak specjalnie nie mam kogo. Dobra. Cofnij się. Poczekamy, aż się ujawni z, z łaski swej.
No niestety się w tej kolejce nie ujawni raczej. No właśnie mnie ta niewidzialność dlatego tak trochę wkurza, bo niestety nie ma bata, żeby wyk... Znaczy jest sposób, po prostu grzmotnąć gdzieś zaklęciem e, grzmotnąć gdzieś zaklęciem właśnie tym e, e, obszarowym. Jak trafimy, to, to już wiemy, gdzie ona jest. A, ujawniła się. Dziwka. Ruszysz się? No i się ruszyła. Ups. Szczerze, to nie wiedziałem, że one tak potrafią. Dobra. Walę to. Warto wiedzieć, że jej... Serio, jestem zdziwiony, że tak się stało. Bo one potrafią mnie wkurzyć. Co o tym... No już tam nie bądźmy tacy pazerni na te straty. Już nie przesadzajmy. Zresztą przecież... <laughs> Że co za problem. Mamy tutaj bank jednostek niemalże. No tam. Mniejsza o to. Hm. Tylko gdzie jest... Tutaj było wyjście. Czyżby było na tej samej stronie co... O! To jest ta kończynka, bym o niej zapomniał. Chroniona przez niezbyt lubianą przeze mnie jednostkę, jednostkę, ale to tak zawsze musi być. Po prostu musi tak być. O, już widzę, że mnie okradli mnie już do reszty. No niemal każda kopalnia znajduje się pod ich kontrolą. Jestem zdziwiony, że to dopiero... No, że nie teraz, ale... Oczywiście ja spróbuję to lepiej zorganizować. Nie ma bata, żeby było inaczej. Dobra, spowalniać. Trochę ich wystawimy. Ja już doskonale wiem, co zrobimy dalej. Pff, po prostu was pisnę goblinem. A was załatwimy w taki sposób.
Jak dla mnie świetny atak. No i mi zmalała liczba tych kolesi o dobry tysiąc. Znaczy się, tysiąc. Poniżej czterysetki chciałem powiedzieć. Dziwnie ja mówię czterysetki. A właśnie ta kończy... Nie, nie, kończynka się nie grupuje. No niestety tak dobrze nie ma. Dobra, się patrzy rekrut. A tu jeszcze jest złoto. Bym je zebrał, ale w sumie na chuj mi złoto. A z tym panem to już mam... Dalej mam wyzwanie? Tak, dalej mam wyzwanie. Ale mam to w dupie. Tak się składa. Dobra, widocznie muszę po prostu wsiąść w statek i ten, i w drugą stronę popłynąć. Chyba że tam na górze jest właśnie miejsce. Nie, nie, bo tu jest tylko to złoto. Dobra, to przekaż mu te jednostki. I właśnie to jej te jednostki. Przepraszam za pomyłkę. A niedługo będziemy mieli tysiąc centaurów. Świetna sprawa. Dobra, wsiadaj tam w statek i ruszaj. Nie bój się piratów. No i teraz musimy płynąć w dół. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli opływać tej wyspy, bo szczerze mówiąc yy, sprzedałem sekstans mrocznych elfów, morskich elfów. I gdybyśmy teraz mieli to opływać, to by zajęłoby nam to troszkę dużo czasu. Ale widzę, że są tu jakieś... Nie, chyba jednak to wykluczone. Wiecie? Ale przecież takim statkiem się... Nie. No niestety twórcy z nas postanowili... Dosyć yy, źle zrobiłem, że sprzedałem ten sekstans, bo jeszcze trochę pływania nas czeka. Ale w sumie tam nikt nas nie goni.
O, nie, czekajcie, ja... W... To wiecie co zrobię? Wycwanię się w taki sposób, że po prostu sobie wczytam autozapis. Autozapis. O, jesteśmy akurat tutaj. I sobie opłynie. O, i zahaczymy o ten. O syreny. I oboje. I miejmy nadzieję, że nie trzeba będzie z nikim walczyć, bo ja mam zamiar to wykorzystać do walki z... O, mi to balony. Szczęście może być powyżej pięciu. Całe szczęście, że nie znieśli tego ograniczenia, że znieśli to ograniczenie, bo bym się wkurzył. A, nie obchodzi mnie tutaj ten wrak galeonu. O, tu jest wir. Aha. Nie, w dupie to mam. No, chyba musimy popłynąć w wir, wiecie. Bo w jakiś, bo innego sposobu nie widzę po prostu. No chyba, że tu jest gdzieś wybrzeże, od którego możemy odbić. Ale ja nie widzę że takowego. No poważnie nie widzę. Więc chyba trzeba w ten wir wpłynąć, co mi się trochę... A nie, nie. Okej, jest git, bo mi się wydawało, że takie właśnie wiry porywają jednostki. Ale chyba nie. To zobaczmy, czy... No tak myślałem. To wyleciał. I w sumie niesłusznie tu wlazłem, więc znowu muszę wczytać autozapis. Trójkę, no niech będzie trójka. I teraz muszę się poważnie zastanowić, jak tam dopłynąć. Bo szczerze mówiąc zapomniałem. A już chyba wiem. Wiem, tu jest sto, tu jest chyba stocznia. Tak, tu jest stocznia. Więc musimy po prostu zbudować łódź. I tu jest. Tutaj musimy się udać. Wiecie, jakie z nas ciapy? Znaczy, a w zasadzie to wiecie co? Czytam sobie autozapis, kiedy byłem tam najbliżej. Zdaje mi się, że to jest ten. Ale głowy, jak wiecie, urwać sobie nie dam. I wie, bo ja zapomniałem, nie zauważyłem, że jest tutaj, wiecie. Ja po prostu nawet nie muszę wydawać kasy na ten. Na statek, powiem wam szczerze, bo mogę sobie go przyzwać okrętem szalasy. Bo chyba ta magia przygodowa to jest jedyna magia, jaką tolerują orkowie. Przynajmniej tak mi się zdaje.
Wiecie co, korci mnie, żeby jeszcze trochę cyklopów sobie zwerbować, ale niestety oni są strasznie drodzy. I szkoda, że już nie mam tej kryjówki złodziei. Miałbym świetny wgląd. Ale trudno. Mówi się trudno. Choć wiwer... Nie, to wiwerny się nie przydadzą. Nawet szału nie mają. Dobra. Ej, nie no, żartuję. E, no, jak myślicie, co wziąć? A wiwerny sobie wezmę, żeby ich trochę tam, żeby trochę na siebie, wiecie, taki ogień pierwotny skupili. To teraz tutaj. Ale wiecie co? Miło z ich strony, że mnie nie okradli z latarni. Bo te, te latarnie jeszcze sprawiają, że jakoś tam jeszcze mi się tam, wiecie, e, ta podróż morsk-, morska upływa. Morska. <laughs> Coraz gorzej z moim językiem. Odwiedzone? Odwiedzone. Mi się palnął w łeb, gdybym pominął taką lokalizację. A jak już tam dotrę, to mogę wciąż sobie przyzywać jednostki y, zaklęciami. Dobra. No i wezwiemy sobie okręcik. I on się tu pojawi. Magia. Pamięta, taka moja wskazówka taktyczna. Jak ustawiacie se wojska, to ja wam polecam. To ja wam polecam, aż, aż gorąco polecam wam e, ustawienie sobie goblinów, wszystko jedno jakich, w pobliżu cyklopów i szamanek właśnie. Jeszcze ewentualnie wiwern, bo wiwerny też mają zdolność, mają taką zdolność, która polega na tym, że mogą sobie zdrowie przywracać jedząc gobliny. Cyklopy mają to samo, ale ja preferuję, znaczy tylko jak ma się dużo tych cyklopów, to ja preferuję, żeby używać goblinów jako amunicji. Serio, te małe gnojki się chyba tylko do tego nadają. Dobra, to tutaj. Tu już jest jakaś łódź. Dobra, wysiedliśmy. Chyba już nas zauważyli.
No, nie potrzebuję już stajni. Jest, są, są
Hej, wstrętna szamanko, rzucaj czary gdzie indziej. Jedyne kości, których potrzebujemy, to te naszych wrogów, a czasem pieczonego kuraka.
Zamknij się, Gork. Gork myśli tylko o jedzeniu.
Tak, szamanko, zabierz swoje głupie kości i swych głupich orków i odejdź, albo ugotujemy z ciebie gulasz.
Głupi Gork. Szamanka to samica, niedobra do gulaszu.
Poneutną? Ciekawe. Dobra. Wiecie, jak wiecie, to był właśnie on. <laughs> No a tak dla pewności jeszcze chyba se wezmę coś tam. Co bierzemy? Szamanek mamy dosyć mało. Podejdę bliżej tam. On, on, te, on, nie, on nie zaatakuje. On, on jest nastawiony tylko na i wyłącznie na... Bierzemy wszystkie. No i czterdzieści many powinno wystarczyć. Chociaż ja tam wolę jednak poczekać, aż się zregeneruje więcej. Wiecie, taki tam środek e, ostrożności. No a faktycznie to e, Orn ci chłopcy, chłopaki z arn kropka E U słusznie stwierdzili, że to trochę denerwujące są te wlekące się w niemal nieskończoność tury przeciwników. Dobra. Odwagi jeszcze tylko cztery razy. Czy mi się zdaje, czy... Nie, chmara to chyba właśnie było coś jest sto dwadzieścia i tak dalej. Szamanek <laughs> gardzi szamankami, a sam ma córy yy, ziemi. Bardzo logiczny typek. No i możemy... E, nie chce mi się tam latać i ulepszać wiwern. A w sumie i tak nie mam nic, co ze sobą zrobić, więc to zrobię chyba nawet. Chociaż nie będę już ich chyba przywoływał za bardzo, bo... A w sumie na pewno mi nie stać na zbyt duży asortyment, więc se jeszcze co tam machnę. Ile ich? siedemnaście. Mówiłem. siedemnaście many to dodatkowe dwa dni czekania.
No, no gazuj, gazuj. Się chyba zdecydować nie może. Mam tylko taką nadzieję, że Gork nie zdecyduje się tak nagle, a w sumie niech atakuje. Mam już wystarczającą ilość many. Więc w dupie z tym. Co mi jeszcze w tych... Yy, yy... A, za mało złota. To i tak muszę tu czekać. Albo sprzedać te wszystkie graty. No w sumie sprzedać, bo już nie będę co, co budował. Wiecie co wam powiem? Bardzo się cieszę, że mam ścisły umysł, niehumanistyczny. Bo wtedy miałbym na pewno w takich typu gierkach, typu Heroes właśnie, trudniej. Zdecydowanie trudniej. Dobra, wszystko sprzedaję już w cholerę. Niepotrzebne mi to. sześćdziesiąt dziewięć kryształków. Szczęśliwa liczba. Dobra, i który jest silniejszy? Wiecie, Pałkej ma... Jest słabszy, ale ma lepszą obronę. Ale mi ta obrona nie jest specjalnie potrzebna. Ja mam spore bonusy do obrony. Ile many zos-, eh, starczy bez problemu. Nie będę peniał. Pomijamy. Tylko ja radzę uważać z tym ustawieniem goblinów obok tych właśnie. Yy, ustawienie goblinów obok tych yy, właśnie cyklopów, bo jak zapewne wiecie, jak cyklop może rozwalić nam połowę wojska, jeżeli źle go ustawimy. Więc naprawdę dba-, zadbajcie o to, żeby nie było jakichś niepotrzebnych tam, e, właśnie, żeby nie było tam jakichś niepotrzebnych jednostek ustawionych obok właśnie tych tytanów. Dobra, mamy miażdżącą przewagę, bym powiedział. Może tylko też, gdyby tylko nie te... No. Dobra. Tej werni i tak niepotrzebne są za bardzo. W zasadzie to nie wiem, po co je sprowadziłem. One się regenerują, tak z ciekawości? Nie. A czy nie, nie, regenerują się.
Hm, dobry dowcip. Co mi chciałeś niby zrobić? Który on ma poziom? Przeklęte krzaczki. No więc jak znajdę jego miniaturkę, to się dowiem. Hmm. E, raczej nic nie jest w stanie nam zaszkodzić. No chyba że oni. Dobra, gobliny w pieprz zostaną od tych cyklopów, ale trudno się mówi. No chyba że z-, będzie wolał zaatakować wiwerny. Co mi w sumie na rękę jest. Szlak. No, to, to się źle skończy. Widzieliście to? <laughs> Nie żyje. Widzicie, zarówno szamanki, jak i te e, gobliny nie żyją. Taki wpieprz niezły dostali. Ale patrzcie, patrzcie na to teraz. Jaki wpieprz. Dobra, straciłem gobliny, w dupie mam. Właśnie, chciałbym wam jeszcze opowiedzieć o pewnej jednostce, bo, która jest według mnie bardzo ciekawa. A, mogę go... E, siedemnasty poziom, z czym do ludzi. E, chciałem wam powiedzieć o berserkerach z czwórki, bo to jest dla mnie bardzo ciekawa jednostka, gdyż dowodzenie tą jednostką jest trudne, ponieważ nie mamy nad nią żadnej kontroli i oni robią na polu bitwy to, co im się podoba.
Ci orkowie spędzą dziś dzień, modląc się do wiadra. Teraz łatwo wejdę do miasta Batala.
Dobra. O, ten ma imię. A, poczytam se, co mi tam. I naprawdę y, oni są ciekawi, bo trudno nimi walczyć, bo robią co chcą na polu bitwy i jakie wykorzystać strategiczne pytanie. A tam.
Dobra, pogadajmy z nim. Chyba że on też chce w pieprz dostać.
Odejdź, szamanko kujin. Nie podążymy za Hanem Kurokiem. Nasze szamanki widzą złą przyszłość orków. Poczekamy na nowego Hana.
Ach, teraz rozumiem, czemu z nami walczycie. Lepiej wpierw pomówić wodzu Batalu. Kurok zginął, uwalniając niewolników. Gotaj jest naszym nowym chanem.
Gotaj? Nowy Han? Hmm. Muszę porozmawiać z szamanką. Jeśli to prawda,
Tutaj to wszystko dlatego, że nie dostali informacji o tym, że Kurak nie żyje.
Ja także chcę pomówić z waszą szamanką. Muszę nauczyć ją, jak lepiej czytać kości. Ale i ja widzę przyszłość. Czeka nas wielka uczta.
No i po misji.
Dzięki ci, Matko Ziemio. Dokonało się. Plemiona podążą za Gotajem.
No.
Będzie
To było na dzisiaj tyle, tak więc mówił Marshall i życzę wszystkim widzom miłego wieczoru.
Ojcze niebo, udziel mi swej mądrości. Moje ostrze szepcze.